Co łączy Reddita, dziwną stronkę do hostingu kwestionowalnych zdjęć online i zamach na jednego z przywódców Hamasu? Otóż wszystko to ściśle połączone jest przez pewną tajemniczą postać, która właśnie na Reddicie często postowała o rzeczach najróżniejszych, jak dowolny losowy cywil. A to właśnie w kodzie jego strony, którą często wykorzystywał jako hosting ciekawych zdjęć, Lake City Quiet Pills, odkryto podejrzane ogłoszenia o pracę dla potencjalnych aplikatorów tytułowych cichych tabletek. Zapraszam do oglądania. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, wesprzyjcie mnie na Patronite. Dzięki. Pozwólcie, że wprowadzę was do świata tej zagadki. Byście dokładnie zrozumieli, co się dzieje, musicie wiedzieć, o kim będę mówił. Użytkownik Religion of Peace to Milo, starszy gościu, który jest jak na swój podeszły wiek wyjątkowo aktywny na Reddicie. Jest on znany jako moderator bardzo kontrowersyjnego subreddita r/jailbait, na którym postowane są sprośne zdjęcia młodych dziewczyn. Milo postuje też dużo o swoim zamiłowaniu do programowania, co jest dość niekonwencjonalne jak na osobę w jego wieku. Jest on również właścicielem dość niszowego hostingu zdjęć Lake City Quiet Pills, który jest znany również jako That Old Guy's Image Host, czyli w wolnym tłumaczeniu hosting obrazów tego starego pryka. Hosting ten był stosowany do przechowywania różnych sprośnych materiałów. Religion of Peace w maju 2009 oficjalnie skutecznie ogłosił, że znudziło mu się korzystanie z konwencjonalnych hostingów zdjęć i założył on swoją własną stronę. Niepozorny hosting zdjęć Lake City Quiet Pills za bardzo się nie wyróżniał. Ot kolejny hosting z miejscem na wysyłanie zdjęć, podsumowaniem ostatnio opublikowanych materiałów czy podstroną z zasadami użycia. Przynajmniej tak wydawało się na powierzchni. Wkrótce Lake City Quiet Pills zaczął współpracę z innym serwisem, drunkenstepfather.com, któremu udostępniał przestrzeń na zdjęcia. Ta strona z kolei gromadzi sprośne zdjęcia celebrytów, ale do tych spraw wrócimy dokładniej później. Tak, Religion of Peace był starym zbokiem. Milo był też jednak doświadczonym wojskowym, który przed przejściem na emeryturę kontynuował karierę w armii od strony technicznej, komputerowej, co ma tłumaczyć jego niecodzienne jak na jego wiek zafascynowanie Redditem. A no właśnie. Wiek. Coś, co od samego początku nie daje po nocach spać domorosłym detektywom badającym tę sprawę, to wiek starego Milo, użytkownika Religion of Peace. Był on bowiem dość otwarty na temat swojego wieku i często odpowiadał na wszelkie pytania w tym aspekcie. Jeden z tematów na Reddicie, w którym mowa była o 65. rocznicy lądowania w Normandii, które to wydarzenia otworzyły nowy front w II wojnie światowej. Udzielił się w nim w komentarzu nikt inny jak Religion of Peace, tłumacząc, że ma 79 lat, a w trakcie tych wydarzeń miał niespełna 14 lat. Według niektórych badaczy taka sytuacja jest co najmniej nieprawdopodobna i po prostu mało wiarygodna. Choć istniały przypadki, w których tak młode osoby były wówczas wcielane do wojska, nie zdarzało się to często. Jednak są jeszcze dwie inne kwestie, które kompletnie wywracają zeznania Milo do góry nogami. Otóż jeśli zagłębi się bardziej w historię jego postów, możemy doczytać się, że rok przed swoim udzieleniem się w temacie o D-Day opowiadał on często, że ma on 70 lat, co kłóci się z późniejszą deklaracją. W jednej z takich odpowiedzi na pytanie o swój wiek powiedział, że 70. urodziny będzie miał W lipcu. I choć data jego urodzin będzie później upubliczniona na stronie Lake City Quiet Pills, w lipcu ma miejsce coś zgoła innego, z pewnością nie jego urodziny, bo to wtedy miał on rzekomo umrzeć. Cała sprawa zaczyna się tak naprawdę od jednego charakterystycznego posta na Reddicie stworzonego 17 lipca 2009 roku przez świeżo założone konto 2.6. To właśnie w tym poście oficjalnie została ogłoszona śmierć użytkownika Religion of Peace. Koniec Religion of Peace. Dzisiaj odszedł. Jestem osobą, która zapewniała Religion of Peace miejsce dla hosting obrazów tego starego pryka. Milo zmarł dzisiaj. Miał 79 lat. Zmarł przy swoim biurku, patrząc na waszą stronę. Milo był wrednym starym draniem. Wrednym i zrzędliwym. Załatwił mi pierwszą robotę, kiedy wyszedłem z wojska. Nie podobało mi się, że znalazłem go w ten sposób. Milo nie miał żadnych żyjących krewnych ani prawdziwych przyjaciół, a poza swoją wynajmującą i kilkoma osobami z pracy z nikim nie rozmawiał o niczym istotnym. Mnie po prostu tolerował. Jak już mówiłem, był wredny. Myślę, że używał tego jako tarczy, żeby trzymać ludzi z dala od siebie. Milo uważał, że Bóg to jakiś rodzaj oszustwa wymyślonego przez leniuchów, którzy nie chcieli codziennie pracować. Dlatego w poniedziałek pójdzie do ognia bez ceremonii, tak jak chciał. Planuję rozsypać jego prochy w lesie w Pensylwanii, niedaleko miejsca, gdzie się urodził. Nie mogę ich tam umieścić, bo teraz stoi tam centrum handlowe. Dziewczynie z sąsiedztwa oddałem jego podstarzałego kota i większość jego książek. Jego komputery i elektroniczne graty przeznaczył dla weteranów inwalidów. Całą resztę rzeczy oddaję Armii Zbawienia. Tyle lat, a wszystko co posiadał mieści się w bagażniku mojego samochodu. Nie wiem co jeszcze powiedzieć. Będzie mi go brakować. Wredny drań. Jak już mówiłem, jego data urodzin i śmierci została podana później oficjalnie na stronie Lake City Quiet Pills jako upamiętnienie. Na szczycie strony mogliśmy zatem przeczytać: Spoczywaj w pokoju, Milo. 20 stycznia 1930 roku do 17 lipca 2009 roku. Pod postem na Reddicie informującym o jego śmierci możemy też nawet dowiedzieć się, gdzie zostały rozrzucone jego prochy i była to prawdziwa lokalizacja w Pensylwanii. Ten post w ogóle wywołał ówcześnie małą burzę w szklance wody na Reddicie. Wówczas, gdy strona nie miała jeszcze tylu użytkowników co dzisiaj, nawet 600 polubień uzyskanych przez żałobną informację wydawało się dość dużym zainteresowaniem. I choć był on zasłużonym redditowcem, niektórzy go w ogóle nie znali. Zatem pojawiły się pytania, kim tak właściwie jest ten dziwny użytkownik 2.6 i skąd się wziął. Niektórzy szli nawet tak daleko w spekulacjach, by oskarżyć postujących o próbę dziwnego marketingu i promocji hostingu zdjęć Lake City Quiet Pills na bazie sfałszowanej śmierci. Redditowym detektywom udało się znaleźć również inne konto użytkownika 2626 na stronie fark.com, gdzie niejaki Angel26 mówił o sobie tak. Rozdaje pigułki ciszy z Lake City parszywym draniom potrzebującym wiecznego odpoczynku od 1968 roku. Pigułki ciszy z Lake City to oczywiście tłumaczenie Lake City Quiet Pills, czyli też nazwa tamtego dziwnego hostingu zdjęć. Na Fark historia postów i komentarzy 2.6 wydawała się bardzo podobna do historii postów użytkownika Religion of Peace. Obie te osoby miały doświadczenia służby w wojsku. Co ciekawe, do swojego farkowego konta miał on podpiętego maila pod domeną lakecityquietpills.com. I to wszystko jest naprawdę bardzo poplątane, ale wprowadzam was powoli do teorii, Jakoby użytkownik Religion of Peace miał w zasadzie nigdy nie istnieć jako osoba. Jak gdyby to wszystko miało być skoordynowane przez jedną konkretną osobę, która założyła te wszystkie konta. Albo ewentualnie przez grupę jakichś smutnych panów z za dużą ilością wolnego czasu. Ale tak właściwie dlaczego? Po co ktoś miałby tak intensywnie kombinować w imię tworzenia hostingu zdjęć ze sprośnymi zdjęciami? Otóż tym bardziej użytkownicy Reddita zaczęli grzebać, tym więcej dziwnych spraw zaczęło wychodzić na jaw. Bardzo dziwnych spraw. Choć podpowiedzi i poszlaki były już dawno temu jawne, czarno na białym od dłuższego czasu. Religion of Peace jeszcze przed rzekomą śmiercią odpowiedział na przykład na charakterystyczny post o tym, że jawne stały się zeznania osoby zrekrutowanej przez CIA do płatnych zleceń niezgodnych z przykazaniem piątym. A zawsze się śmieję, gdy czytam artykuły wykazujące taką naiwność. Oczywiście, że istnieją zamachy. Są rzeczy, których system prawny nie może naprawić. Czekam na masowy napływ negatywnych głosów bez zaskoczenia. Tak wiele osób naprawdę wierzy, że mimo tego, jak bardzo popieprzone są sprawy teraz i jak bardzo były przez ostatnie 20 lat, to że takie działania nie są potrzebne. Mogę wymienić wiele organizacji przestępczych, które skorzystałyby z Lake City Quiet Pills. Chyba pójdę po jakieś kosze na te negatywne głosy. Czyli tak, Religion of Peace sam stwierdził, że nazwa jego strony to nic innego jak związek frazeologiczny oznaczający złamanie przykazania piątego. Tak się też złożyło, że nigdzie indziej jak w Lake City w Missouri znajduje się państwowa fabryka amunicji. Jednak największe i najdziwniejsze odkrycie było wtedy, gdy okazało się, że w kodzie źródłowym Lake City Quiet Pills na tym hostingu do postowania zboczonych zdjęć znajduje się cała ukryta podstrona, która ma bardzo dziwną rolę. Widzicie, gdy chciało się rzeczywiście skorzystać z tego hostingu zdjęć, trzeba było wejść na lakecityquietpills.com/photo/multihost/index.php. Jeśli jednak weszło się na lakecityquietpills.com bez następnych warunków, to oczom ukazywała się pusta biała strona. I tyle, nic więcej. Gdy jednak zajrzało się w kod źródłowy tej z pozoru pustej strony, okazało się, że gdzieś tam znajduje się tajemnicze forum i cała lista ogłoszeń o pracę. Ale nie ogłoszeń o pracę w Żabce. W kodzie źródłowym możemy również przeczytać kolejne ogłoszenie o śmierci Milo. Zatem oto co miało sekretnie miejsce przez cały ten czas w tym dziwnym zaułku internetu. 17 lipca 2009. Z przykrością muszę wam powiedzieć, że stary Milo zmarł wczoraj. Odszedł bardzo spokojnie, nie tak jak wszyscy się spodziewaliśmy. Oddałem tę jego zawszoną kotkę dziewczynie z sąsiedztwa. Żadnych ceremonii, wiecie jaki był Milo. Zabieram jego prochy tam, gdzie była jego farma. W pobliżu jest tam teraz centrum handlowe. Wznieście toast za starego. Pamiętajcie, co mówił. Miejcie wiarę w człowieka, który zawsze was wspierał. Natychmiastowa potrzeba. 8 do 10 osób chińsko-koreańskich. Płynny koreański dialekt, detale akcentu po kontakcie. 12 tygodni izolacji z połową wynagrodzenia w przypadku odmowy.
4 osoby na całodobową pracę DP. Dwutygodniowa praca. Płynny angielski. Dwutygodniowa izolacja. 4 osoby do prywatnej ochrony na statku wycieczkowym. Angielski, francuski. Muszą być ubezpieczone. I tak dalej, i tak dalej. Shade zajmuje się kalendarzem i dostępem do bazy danych. Angel ma ogłoszenia o pracę dla UE i Azji. Nie wysyłamy nikogo na Bliski Wschód. Nikogo. Nie pytajcie o oferty. Później odnaleziono również ukryty post, na którym ktoś, prawdopodobnie użytkownik 2.6, mówi, że celowo popsuł specjalny klucz zabezpieczający komputer Milo. Odkryto też wiadomość o spadku Milo. Zakończyło się postępowanie spadkowe Milo. Niespodzianka, Milo był bogaty. Wyślij e-mail do Shade'a, jeśli wysyłaliśmy cię w latach 2005-2009. Shade wystawi wam czeki. Kwota zależy od liczby zleceń, a nie od łącznej wypłaty. Mały udział to 3-4 tysiące. Jednak o co tutaj w ogóle chodzi? Jakie wysyłanie? Skąd takie duże pieniądze? Otóż szczegółów można było się dowiedzieć, zaglądając w kod źródłowy strony nieco później. W styczniu 2010 roku pojawiło się tam bowiem wyjątkowe ogłoszenie. Szczęśliwego nowego roku wszystkim. Organizujemy przyjęcie urodzinowe dla starego 19 stycznia. Impreza zaczyna się o 15 w tym samym miejscu co zawsze. Wyślijcie swoje potwierdzenia do Shade'a. Dla ścisłości rezerwujemy pokój na 3 dni dla tych, którzy przyjadą spoza okolicy i na jedną noc dla miejscowych. Wznieście toast za Milo. No i z pozoru w sumie wydaje się to taki fajny, miły gest dla starszej osoby, która odeszła z jakiegoś charakterystycznego teamu i ludzie go lubili, więc chcą mu wyprawić urodzinki pośmiertne, ale to nie była zwykła impreza, co tylko potwierdziła następna wiadomość. Mamy 38 pokoi w Marriotcie na 46. Shade ma karty kluczy dla miejscowych, do odbioru na imprezie. Podaj swoje nazwisko na recepcji i to tyle. Nie potrzebujesz dowodu, ponieważ pokrywamy rachunek. Starajcie się utrzymać opłatę za obsługę poniżej 500. Dobrze? Telefony na miejscu nie są bezpieczne. Autobus z hotelu odjeżdża o 13:30. Vouchery na powrót samochodem będą dostępne, kiedy będziesz gotowy, żeby wrócić. Nie jeździcie po pijaku. Jak widzicie, brzmi to dość ciekawie i co najmniej podejrzanie. Dlaczego na imprezie urodzinowej ktokolwiek miałby się martwić, czy telefony są bezpieczne? Czy dlaczego komukolwiek dorosłemu trzeba byłoby przypominać o tym, żeby był trzeźwy podczas prowadzenia pojazdów? Coraz więcej śladów wskazywało na to, że chodzi tutaj o coś zgoła innego. I tak kolejnym, dość dziwnym zbiegiem okoliczności okazało się, że 19 stycznia na świecie miało miejsce coś innego niż imprezka urodzinowa. Coś bardzo, bardzo wyjątkowego. W dokładny dzień i okolice czasu, w którym miały mieć miejsce bardzo drogie urodzinki upamiętniające starego gościa, w pewnym charakterystycznym hotelu miał miejsce zamach na życie Mahmoud al-Mabu, czyli koordynatora militarnego skrzydła organizacji Hamas. Był on poszukiwany przede wszystkim przez rząd Izraela za zamordowanie izraelskich żołnierzy w 1989 oraz zakupowanie broni od Iranu do użycia w strefie Gazy. W okolicach godziny 15 w Dubaju Mahmoud podróżował samotnie pod fałszywym imieniem i nazwiskiem. Skoordynowana grupa osób Uważnie go śledziła, by wiedzieć, w jakim pokoju dokładnie go dorwać i na wszelkie możliwe sposoby ukatrupić. Mahmuda znaleziono martwego następnego dnia. Na samym początku uznano, że zmarł z przyczyn naturalnych, jednak 10 dni później to podejście się zmieniło. Dubajska policja przyznała, że cała ta sprawa była najtrudniejszą, z jaką mieli oni kiedykolwiek do czynienia. Wizerunki 26 osób powiązanych z tą operacją opublikowano nawet w międzynarodowej organizacji policyjnej Interpol. Po 19 stycznia na stronie Lake City Quiet Pills pojawiły się koszty całej imprezy. Rachunki za imprezę, ostateczne zestawienie. Pokoje hotelowe 48 341, limuzyna 6080, autobus 569, rachunek za bar 18 890, jedzenie 8030, tancerki 8300, różne napiwki 850, różne wydatki 2840, środki medyczne 180. Fat Tommy i Stu mają się dobrze. Łącznie 94 080. Milo byłby dumny. Dzięki. Wow, to musiała być naprawdę dzika i bardzo droga imprezka. Zatem czyżby tak naprawdę całe to urodzinowe święto Milo było tak naprawdę zamachem? Informacje, które wam tutaj podałem, były rozgrzebywane, jednak właściciele strony musieli w końcu zwrócić na to uwagę, bo wkrótce ślad po tych wiadomościach i ogłoszeniach zaginął. W zamian można było przeczytać serię losowych znaczków, w skrócie informacje zostały zaszyfrowane. I tutaj szczerze wam się do czegoś przyznam. Research jest trudny, ale mam nadzieję, że rozumiecie, że robiąc film o takiej sprawie, nie robiłem go samemu. I nie chodzi mi nawet o to, że dla niektórych podjęcie danego tematu, który był wcześniej podejmowany przez kogoś innego, nosi znamiona plagiatu, ale chcę tutaj przejść do tego, że bardzo wiele stron, o których mówię w tym filmie, strony, o których jest mowa w większości materiałów w internecie na ten temat, już nie istnieją i nie ma do nich dostępu. Oczywiście oryginalne strony i materiały nie istnieją już od dłuższego czasu i dlatego wiele badaczy, detektywów amatorów czy innych youtuberów korzysta z takiego specjalnego narzędzia jak Wayback Machine, które jest takim internetowym archiwum, gdzie możemy znaleźć bardzo wiele popularniejszych stronek sprzed lat, które są zapisane raz na zawsze i możemy sobie je dzisiaj obejrzeć, jak wyglądały w roku 2010 na przykład. Czyli to takie internetowe archiwum. I Wayback Machine zawierało rzeczywiście w swoich archiwach stronę Lake City Quiet Pills wraz z tym kodem źródłowym. Problem polega na tym, że obecnie Lake City Quiet Pills zostało najprawdopodobniej ręcznie usunięte z tego internetowego archiwum. I z tego co rozumiem, musiało to mieć miejsce jakoś stosunkowo niedawno, co najmniej w 2023. Ktoś ręcznie zgłosił specjalną prośbę o usunięcie tej konkretnej strony Lake City Quiet Pills z archiwum Wayback Machine. Ale do tego elementu układanki wrócimy jeszcze pod koniec. Jednak ślady zostały w pewien sposób zatarte jeszcze gdzie indziej. Dużą poszlaką było bowiem forum drunkenstepfather.com, o którym mówiłem na samym początku. To właśnie tam Nexpo odkrył intrygujący wątek, na którym admini Lake City Quiet Pills pisali sobie na luzie z topowymi użytkownikami tego forum o zboczonych obrazkach. To właśnie tam, w przepotężnym wątku, można było poczytać sobie o tym, jak strona miała ogromne problemy finansowe, jednak 2.6 mimo wszystko nie przyjmował żadnych pieniędzy od swojego głównego biznesowego partnera Drunken Stepfather. Przez problemy finansowe strona czasami spadała z rowerka, a czasem była bardzo wolna. Czy możemy poczytać, jak użytkownik 2.6 miał zostać poharatany na robocie w Ugandzie, a potem znienacka umrzeć na udar. Potem admini strony wielokrotnie się zmieniali i próbowali nowych metod na zebranie środków na utrzymanie strony, ale to wszystko było na marne. I tak ostatecznie w okolicach 2014 strona została zamknięta na dobre, a wraz ze zniknięciem strony zniknęli wszyscy administratorzy i właściciele, którzy byli jeszcze w ogóle żywi. I obecnie próżno szukać po nim śladu. A jedyne, co udało mi się znaleźć na tym forum mającego związek z Lake City Quiet Pills, to wątek zatytułowany Can You Smell That? Gdzie nikt inny jak 2.6 pisze, że ten zapach pochodzi od internetu mielącego dużą ilość plików przesyłanych na stronę Lake City Quiet Pills. Nexpo w swoim śledztwie doszedł również do oryginalnego, pierwszego właściciela hostera domeny lakecityquietpills.com i była to strona crystalwind.com już w roku 2001. Okazało się, że strona ta należy do równie ciekawego kogoś, kto prowadził usługi pomocy w hostowaniu stron, ale kto również bardzo się wkurzył, gdy we wrześniu 2001 stało się w Ameryce coś bardzo złego. I tak strona ta wyglądała aż do 2004, kiedy to zmieniła się w placeholder odnoszący do narzędzia Ensim, służącego do stawiania stron internetowych w dawnych czasach. Co jednak najciekawsze, w tym roku dokładnie taki sam placeholder miała strona Lake City Quiet Pills, czego jednak nie dam rady potwierdzić osobiście, bo jak już mówiłem, archiwum tego adresu zostało usunięte z Wayback Machine. Generalnie połączeń między Crystal Wind a Lake City Quiet Pills jest znacznie więcej, ale to jest prawdziwa królicza nora i można by tam grzebać w nieskończoność, gdyby nie fakt, że niektóre strony są kawałek po kawałeczku powoli usuwane. Nexpo końcowo wynajął prywatnych detektywów, którzy po przeszukaniu internetu wszerz i wzdłuż w poszukiwaniu jawnych informacji dotarli do bardzo starego adresu e-mail należącego do Angel26, który datuje się na 2009 rok, czyli przed wydarzeniami na Lake City Quiet Pills. Po wyszukaniu tego adresu e-mail w specjalnej bazie danych, Nexpo doszedł do wniosku, że przez ten cały czas za sznurki pociągał niejaki Michael A., do którego należą maile pod domeną crystalwind.com. Że to on stworzył te wszystkie alter ega, persony, tworzył je i zabijał. I tak naprawdę kto wie? Ale może więcej ziarnka prawdy jest gdzieś indziej. Może prawda od dłuższego czasu była tak szeroko dostępna, jak ogłoszenia o pracę w źródle strony Lake City Quiet Pills. Tylko że jakieś mistyczne rozwiązanie zostało usunięte przez samych zaangażowanych lub z pomocą jakiegoś dobrego Samarytanina, który odpowiednio wcześnie doszedł do sedna sprawy.
Widzicie, po rzekomej śmierci 2.6 pojawili się nowi oficjalni administratorzy Lake City Quiet Pills, którzy w szczególności udzielali się na forum drunkenstepfather.com. To właśnie tam w 2017 konto jednego z tych administratorów pod pseudonimem Madame Miał zostało zhakowane, a wszelkie dane z tego konta na zawsze usunięte. Sam administrator Drunken Stepfather odniósł się do tej sprawy i zaznaczył, że to nie oni są za to odpowiedzialni i że musiał to być ktoś, kto w jakiś sposób dostał się do zaplecza strony i usunął konto jej i kilku innych użytkowników. Tak, tych użytkowników, z których wszyscy podawali się za nowych, następnych administratorów LakeCityQuietPills.com po rzekomej śmierci 2.6. I tak bardzo jak ta specyficzna, zagmatwana i naprawdę ciągnąca się jak makaron zagadka zaczęła się od z pozoru losowego posta na Reddicie, tak na podobnym losowym poście na Reddicie się kończy. Według mnie przynajmniej. I wyjaśnia, dlaczego poza dowodami rozsianymi w filmach zrobionych jeszcze kilka lat temu, coraz ciężej szukać oryginalnych, wartościowych poszlak w tej sprawie. Co ciekawe, post ten został utworzony na dzień przed zhakowaniem strony drunkenstepfather.com i usunięciem z niego wszelkich zaangażowanych w sprawę Lake City Quiet Pills kont. Lake City Quiet Pills, prawda. Czas przestać. Ci ludzie są bardzo bogaci, ale ich pieniądze nie pochodzą z pracy najemniczej. Shade i Milo byli inżynierami oprogramowania na późniejszym etapie swojego życia z powodu obrażeń odniesionych w walce. Może niekoniecznie Shade, ale on również poszedł tą drogą. Ich zadania polegały na organizowaniu napadów przemytniczych operacji. Proste. Dlatego rekrutacja opierała się głównie na znajomości języków. Praca najemnicza jest dobrze płatna, ale nie na tyle, by zarobić miliony dolarów na operację, gdy twój zespół składa się tylko z kilku osób. Te pieniądze nie biorą się znikąd i nie pozwalają na zakup ciężkiej broni. Niektórzy z tych członków postujących nie mają doświadczenia w pracy najemniczej, jednak mają doświadczenie w transporcie publicznym i prywatnym. Milo jest zdecydowanie prawdziwy i na późniejszym etapie życia zaczął wycofywać się ze swoich obowiązków, przekazując je innym, którzy kontynuowaliby jego pracę. Jego hobby to informatyka, hosting stron, programowanie, modelowanie 3D, masturbacja i organizowanie zleceń, ponieważ spędzał 1/3 życia w sieci. Jego organizacja upadła po samobójstwie Shade'a i tak miał raka i myślę, że nowa działa od 3 lat. Uszanuję ich prywatność i mam nadzieję, że niektórych to zadowoli. Początkowe przekonanie, że to paramilitarna organizacja stacjonująca w Afryce, jest błędne. Milo miał prawicowe poglądy i rekrutował ludzi o podobnym myśleniu. Sprawdźcie, co dziś oznacza Rodezja dla niektórych ludzi, a zrozumiecie. Wciąż uważają Afrykę Południową za swój dom z powodu nieruchomości, które tam ciągle kupują, jednak działali na całym świecie. Łatwo też tam znaleźć zdesperowanych ludzi o podobnych poglądach. Wiadomość do Lake City Quiet Pills. Usunąłem wasze ślady. Trzymajcie się. Zatem całkiem możliwe, że ktoś był rzeczywiście blisko mistycznej prawdy, a być może nawet tą prawdę odkrył i podał nam, co mógł tutaj na talerzu, dobre 6 lat temu, przy okazji usuwając wszelkie ślady, które mogły trafić w jego ręce. I prawdopodobnie ten ktoś lub ktoś zgoła inny współpracował dalej z samymi zaangażowanymi, żeby zatrzeć i zacierać resztę poszlak, która leży porozrzucana po internecie.
W sprawie mimo wszystko na światło dzienne wciąż wychodzą pewne nowe informacje, choć pełne ich ułożenie jest skomplikowane i będzie się robić coraz trudniejsze, jeśli inne, starsze informacje znikają lub dostęp do nich jest utrudniany. Obecnie współpracownicy Nexpo wraz z jego widzami czy po prostu losowymi internautami udzielają się czasem na subreddicie r/Lake City Quiet Pills, gdzie piszą nowe teorie czy podają nowe informacje. Zatem jeśli chcecie śledzić sprawę dalej na bieżąco, to zapraszam właśnie tam. Trzymajcie się tam w tym internecie. Dziękuję bardzo.